Witajcie! Z tej strony Uluru. Mamy dzisiaj dziewiętnastego grudnia i właśnie jadę do szkoły, ale zaraz już będzie po.
Ogarniacie to, że jest na plusie. Tutaj słoneczko świeci, jest w miarę ładnie, ale tutaj mi śnieg topnieje. Ja się boję, że już jutro go nie będzie. Właśnie wróciłam do domu i mam tutaj przylepę, także trochę tutaj posiedzę z przylepą i później idę biegać, bo tak zawsze robię po <laughs> tym, jak jestem jakaś zmęczona, czy w sensie psychicznie zmęczona, to lubię pobiegać i wszystko po prostu poprzemyślać, poprzemyśleć wszystko, tak poukładać sobie wszystko w głowie. Ogólnie co wczoraj było świątecznego? Um, hmm. Pakowałam prezenty i to była chyba jedyna rzecz, ale nie nagrywałam tego, bo nie mogę wam pokazać, co pakowałam. Także odezwę się do was po moim odpoczynku i pobieganiu. Czyli jeszcze przytulak z bliska. Ogólnie ostatecznie poszłam spać. Tak, i jest teraz noc. E, jak wstałam, poszłam zjeść obiad, a potem jechałam z mamą po siostrę i no w sumie daleko, ona ma swoją szkołę. I teraz wróciłyśmy, sobie troszeczkę się jeszcze poleniłam i zrobiłam sobie teraz kolację. Przy kolacji sobie będę coś oglądać i będziemy robić paznokcie. I kartkę. Tak. Ewentualnie kartkę jutro, to jeszcze zobaczymy. Paznokcie na pewno. Nabiorę mamę, że włosy ścięłam. Ciekawe, czy się skapnie. Ogólnie mam tutaj kucyka. Mam włosy cieniowane, czyli właśnie tak ścięte, że są na różnej długości. No i to chodzi o to, że po prostu tutaj było taki puszek, taki fajny. Także zobaczymy, czy się skapnie. Ale naprawdę dziwnie wyglądam. Tak nie jestem przyzwyczajona. Może doroślej trochę? Nie wiem. Tu mam kota w wannie. Kot w wannie zawsze spoko. Dobra, ileśmy robić te paznokcie, bo naprawdę <laughs> zaraz ten... Całą noc będę musiała nie spać, żeby zrobić te paznokcie. No, a jeszcze musimy tą kartkę zrobić, ewentualnie kartkę jutro. <laughs> Teraz będę przekładać co chwilę, no ale dobra. Yy, pokażę wam, jak wyglądają. Dobra, no widać. Mniej więcej odrościki są. Ten jeden taki długi. E, prawdopodobnie będzie, będzie kolor czerwony, ale jeszcze nie jestem pewna, no bo zawsze na święta robię sobie czerwony. I to jest w sumie taka tradycja, ale nie wiem. Odebrałam dzisiaj z poczty, więc będziemy niedługo otwierać. Jeszcze musimy otworzyć tamtą, tylko właśnie nie wiem, czy w tym, czy w następnym, bo w sumie obiecałam, że w tym. No to może obie otworzymy w tym, ewentualnie jeszcze tą otworzymy, ale to po paznokciach, dobra? Dobra, super, dzięki. Super, że się zgadzacie ze mną, nie macie wyjścia. Kocham was. Pamiętajcie.
Paznokcie zrobione. Tak wyglądają. Zdecydowałam się, że właśnie wskazujący jak na lewej, tak i na prawej stronie będzie zielony, a resztę czerwony z takim ładnym połyskiem. Teraz zrobimy kartkę świąteczną i zrobię dzisiaj jedną, bo już jest ogólnie po północy i jestem trochę zmęczona. Ale już obiecałam, że zrobię przynajmniej jedną kartkę. Także robimy jedną kartkę, a jutro ewentualnie zrobię drugą. No muszę koniecznie tą zrobić. Dlaczego? To Wam nie mogę powiedzieć. Na następnym może Wam powiem w vlogmasie. Teraz to muszę zrobić, żeby po prostu zdążyć z pewną rzeczą.
Okej, zrobiłam kartkę, ale postanowiłam, że Wam nie pokażę. Yy, pokażę Wam w następnym vlogmasie, ale to dlaczego, to sami zobaczycie. Musicie po prostu poczekać i mi zaufać i wszystko po prostu będzie w następnym filmiku wyjaśnione. Tak czy siak możecie mi uwierzyć na słowo bądź nie. Kartka jest zrobiona. Także z czystym sumieniem na sercu mogę iść zmywać makijaż i szykować się do spania. Już po prostu o tym marzę. Także ja już będę kończyć. Życzę Wam miłego dnia bądź wieczorku. No i do usłyszenia. Wesołych świąt. Pa, pa!
Że pada, nie wiem czy widać. Poszłam biegać i wróciłam z biegania, także jestem usatysfakcjonowana. Witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy środę, jak się nie mylę. Eee, dwudziestego pierwszego grudnia i będziemy teraz jeszcze tam ćwiczyć w domku, ale to już nie będę Wam pokazywać.
Dobra, ostatni urywek z tego e, vlogmasa z, z wcześniejszych dni. Powiedzmy, że dzisiaj jeszcze nie zapiszemy nic w kalendarzu, bo będę szła na tą Wigilię i to już będzie na następnym filmiku. To teraz Wam pokażę, co było w kalendarzyku. Mamy tutaj lizaczka, yy, dumlę, kolejną świeczuszkę oraz takie ładne kolczyki. Także ja sobie dzisiaj ubiorę, ewentualnie to od Belli, jeszcze nie wiem. I tak, zapisujemy sobie. dziewiętnastego było pakowanie prezentów, a dwudziestego robienie świątecznych paznokci oraz robienie kartki świątecznej. Dobra, za, y, zapisane. Zobaczę, czy dam radę jeszcze przed Wigilią zmontować filmik i Wam wrzucić. Chyba nie, bo zostały mi tylko dwie godziny do ogarnięcia się, także no zobaczymy. Może mi się uda, bo w sumie no nie mam jakoś tam dużo też do ogarniania się, więc no przynajmniej może zmontuję. Ale dobra, kończymy ten vlogmas na dzisiaj. Także yy, na następnym vlogmasie pokażę Wam Wigilię z przyjaciółkami i pewnie jeszcze tam następny dzień jeszcze nagram. No, dobra. To także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Tak na razie wygląda nasz kalendarz świąteczny. Jest coraz bardziej yy, no, tutaj zapisany, bardzo ładnie ozdobiony. Dobra, także dziękuję Wam bardzo za, za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Wesołych świąt, no i do usłyszenia. Pa, pa!